Moi drodzy, chcieliście coś naprawdę spektakularnego. Prosicie o to w komentarzach, ja na to odpowiadam. Ale tak naprawdę prosiliście o coś X X L. Więc mam do was dwa pytania. Co ma wspólnego dywan z omletem? I jaki omlet zrobić, żeby kogoś wyrwało z butów? Omlet patchworkowy. Oto moja odpowiedź. Dlaczego patchworkowy? Zobaczcie. Uwaga! Podstawowa sprawa w przypadku omletu, każdego, nawet tego zjawiskowego, to mieć jaja. A najważniejsze to mieć świeże jaja. Adasiu, i teraz zrobisz takie ładne ujęcie z tych jajek na opakowanie świeże jaja. Tak wymyśliłem. Pamiętajcie, subskrypcja jest najważniejsza, bo nic was nie minie. Nie minie was to, między innymi, co zaraz zrobię. Porządna, jakościowa patelnia, na której zamierzam zrobić największy omlet, jaki do tej pory robiłem. Ale postawimy patelenkę. Zaczniemy od jaj. Duża ilość jaj, ale rzeczywiście to, to nie są żarty. Świeże jaja, moi drodzy, gwarantują wam dobry nie tylko omlet, ale dobrą jajecznicę, a przede wszystkim ważne jest to w przypadku e, robienia chociażby jajek e, poszetowych. Świeżutkie, wybite, trzydzieści sztuk. Zastanawiałem się tylko, jak zrobić, żeby ten omlet był naprawdę na całej powierzchni. I wtedy z pomocą przyszedł mi dywan. Co ma dywan wspólnego z omletem? Za chwilę wam wyjaśnię. Bardzo ważna rzecz. Jeżeli chcecie zrobić cienkie omlety, warto jajka zniszczyć, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Czego się nie robi na przykład w przypadku robienia jajecznicy. Dodatek soli powoduje, że niszczymy troszeczkę strukturę białkową tego jajka, dzięki czemu one się lepiej wylewają. Natomiast w momencie, w którym dodajemy sól, zobaczcie, robi się z tego prawie że woda. Płyn, który możemy rozlać bardzo cienko na jakiejkolwiek powierzchni. Drugim ważnym elementem przed zrobieniem cienkiego omletu jest oczywiście roztrzepanie tych jajek. Nie robię tego więc dla przyjemności, robię to z konieczności. Dobra, zrobimy dobry omlecik. Szpinak, suszone pomidory, olej to ze słoiczka, bo więcej pomidorków się przyda, dodać na szpinak. Doprawić ten szpinak od razu. Ten olej bardzo ładnie pachnie, nigdy go nie wylewam i zawsze wykorzystuję. Posmaruję może najpierw całą powierzchnię, natłuszczę ją odpowiednio. Dobra. Słowo się rzekło, kobyłka u płotu, więc zaczynamy od tych miejsc, gdzie jest palniczek.
I na tym polega, moi drodzy, omlet patchworkowy, czyli przekręcamy teraz w drugie miejsce, gdzie się powinna podgrzewać patelnia i przyszywamy kolejne elementy naszej układanki. Otóż to, moi drodzy. I teraz chyba wszystko jest jasne. O co chodzi z dywanem? Ano, szyjemy sobie taki omletowy dywan, patchworkowy. I to była inspiracja na patelni. Staram się zrobić to tak, żeby wykorzystać maksymalnie powierzchnię patelni. Teraz tylko trzeba zwiększyć powierzchnię. To jest, moi drodzy, omlet, który teraz jeszcze chwilę powinien poleżeć, jeżeli nie jesteście aż tak cierpliwi, jest dużo szybszy, ale równie pyszny. Niestety, jak to u Pawła, dużo mniejszy, także w tym przypadku omlet biszkoptowy. Kliknijcie linka obok. Zobaczycie, jak się robi dobry omlet biszkoptowy. A teraz ja bym chciał wam pokazać, co ja zamierzałem zrobić. Najpierw chciałbym doprawić ten omlet, ale na całej przestrzeni. To też. Rozsypuję na... Aha! Ogień wyłączyłem. I to jest dosyć istotny, dosyć istotny element, żeby teraz on troszkę odpoczął. Czyli nie składam go, kiedy on jest mega gorący, tylko chciałbym go trochę mimo wszystko uparować. W momencie, kiedy omlet stygnie, staje się bardziej wiotki. Dlatego też chciałem, żeby ten omlet był wiotki, bo wtedy mogę go łatwo zwinąć. Doprawię go. Suszone pomidorki na całej powierzchni, pokrojone drobno. Taratatam. Teraz przyszedł wreszcie na pieprz. Nie dodawałem też pieprzu e, do jajek, bo lubię świeży pieprz, który trafi na taki omlecik. Moim zdaniem lepiej pachnie, ale to oczywiście kwestia gustu. E, mam jeszcze dwa inne składniki, czyli szpinak i kozi twarożek. Ale te składniki zamierzam dodać dopiero wtedy, jak omlet będzie troszeczkę zwinięty. Cyk. Tak się, moi drodzy, tworzy historię. Dobra, do połowy. Zaczynamy z drugiej strony. Ale już uparowany omlecik dużo łatwiej odchodzi z tej strony. Teraz przyszedł czas na szpinak. Liście szpinaku, skropione tylko oliwą z suszonych pomidorów. Rozkładam, wymieszawszy wcześniej z owym olejem na omlecie. Chciałbym, żeby z tego szpinaku i reszty pomidorów, o, to jest dosyć istotne, powstała sałatka.
I to, co zawsze robię, ja nie lubię szpinaku, który dodany do omleta gorącego, szczególnie jeszcze na patelni, robi się wiotki i miałki. Albo on jest po prostu usmażony, ale nie może być uparowany, taki banalnie uparowany. Więc jeżeli już dodajemy, to albo go smażymy wcześniej i dodajemy do środka, albo też to, co wam polecam, zróbcie sobie sałatkę. No dobra, czas na coś dobrego. Serek i wykładam małymi porcjami kozi twarożek. Możecie użyć jakiego sera chcecie, chociaż wydaje mi się, że ten twarożek będzie tutaj naprawdę doskonale pasował. I znowu omlet może być ciepły, ale nie może być gorący, nie może leżeć na gorącej patelni. Ser momentalnie by się rozpuszczał. Tego nie lubię. Kozi twarożek jest dobry wtedy, kiedy jest zimny, a omlet ciepły. Cyk. Szpinak? Znacznie lepiej jest i łatwiej, i przyjemniej z punktu widzenia jedzenia położyć taką sałateczkę na samym końcu i udekorować ją serkiem. Pieprz. I oto, moi drodzy, odpowiedź na wasze prośby, komentarze, konkretnie jednej osoby, ale każdy z was może napisać. Pamiętajcie, w komentarzach dajcie znać, co chcielibyście, żebym jeszcze złamał. Być może stworzył na nowo. Bo mam wrażenie, że takiego omlecika jeszcze nikt nie jadł. Nie piecze. Nie piecze. Piecze.